Witam, dzisiaj krótki poradnik na temat, jak ściągnąć osłonę tutaj nad kolanami w Mercedesie R sto dwadzieścia dziewięć po dziewięćdziesiątym szóstym roku. W przedliftach wykręcało się śrubkę, dziesiątkę tutaj i cała ta osłonka sobie wychodziła. A w, po dziewięćdziesiątym szóstym roku, żeby to zdemontować, trzeba zdemontować tutaj kratki nawiewu ze schowkiem. Filmików na internecie jest pełno. Tą tutaj osłonę nawiewu prawego. Tego, tej instrukcji też jest trochę na YouTubie. Natomiast żeby zdemontować już <clears throat> samą, samą tą osłonę nad kolanami, trzeba wykręcić dwie śruby, które tak naprawdę dostęp do nich jest po odkręceniu nawiewu. Jedna jest w tym miejscu pod nawiewem, druga jest tutaj po demontażu kratki nawiewu jest do niej dostęp. Sama osłona po dziewięćdziesiątym szóstym roku już jest raczej oddzielna niż z poduszką. Żeby to jeszcze wyjąć, trzeba odkręcić tu dwie dziesiątki, jedna po jednej stronie, druga po drugiej stronie i uwolni nam się dostęp do wszystkich tych bugajzerów, zakamarków i innego sprzętu, który czasami jest potrzebny do tego, żeby coś podłubać, coś naprawić. U mnie nie sterują klapki nawiewu, nie otwiera się ta klapka, nie ma generalnie na niej sterownika, nie, nie ma na niej sterowania, to niby funkcjonuje normalnie, ale to wy-, wymaga głębszego zagłębienia się w temat, bo tak naprawdę nie wiem, co go boli, ale to się pogrzebie, podłubie, może coś się wymyśli. Dzięki.